Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od trzynastego do piętnastego września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz sześćdziesiąte siódme Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub A K U Thompson. Już od trzynastego do piętnastego września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Świetni zawodnicy na doskonałych koniach i ci, którzy brali udział w Igrzyskach Olimpijskich, i ci, którzy w przyszłości będą odgrywać ważne role w najważniejszych światowych imprezach ujeżdżeniowych. Reprezentanci wielu krajów zjechali do Wrocławia. Dobiega końca pierwszy dzień zmagań.
Sporo zawodników przede wszystkim przyjechało, jeszcze w ostatniej chwili nam się dopisały, wczoraj się zgłosiły, bo coś tam gdzieś w innym miejscu w Europie nie wyszło i, i się dogłosiły nam rzeczywiście dwie bardzo dobre zawodniczki, bo Elena Sidniewa z Federacji Rosyjskiej i Niemka Fabienne Lutkemeyer, która w tej chwili jest piętnasta na liście rankingów Międzynarodowej Federacji Jeździeckiej, także rzeczywiście działo się dzisiaj sporo. Mieliśmy oczywiście konkurs pierwszy Mistrzostw Polski Intermedia dwa, no i mała runda. Natomiast w dniu jutrzejszym rozpoczną się rzeczywiście prawdziwe emocje, bo o trzynastej trzydzieści rozpoczynamy konkurs dużej rundy, konkurs Grand Prix, który z jednej strony daje zawodnikom punkty do eliminacji do finału Pucharu Świata, z drugiej strony kwalifikuje tych zawodników też i do konkursów do dowolnych do muzyki i do specjala na niedzielę.
A ta niedziela rzeczywiście będzie wyjątkowa. Zaprezentują się najlepsi z najlepszych. Do tego w programie dowolnym będą mogli zaprezentować swoje najlepsze programy.
Bardzo ciekawe, serdecznie na nie zapraszam. Na początek obejrzymy programy dowolne do muzyki małej rundy i najważniejszy konkurs i dla eliminacji finału Pucharu Świata, ale przede wszystkim dla naszych mistrzów Polski konkurs o nagrodę prezesa totalizatora sportowego, konkurs Grand Prix Kir, rzecz naprawdę warta oglądnięcia.
Partynice Dressage Competition na stałe wpisały się w kalendarz najważniejszych zawodów rozgrywanych co roku we Wrocławiu. Dzięki nim rozwijają się polskie talenty ujeżdżeniowe. Efekty widać już podczas bieżącej edycji.
Po raz kolejny minęliśmy jakąś tam magiczną liczbę, jeżeli chodzi o ilość uczestników Mistrzostw Polski, bo w tym roku mamy tych zawodników aż szesnastu. To jak na nasze warunki to jest naprawdę duża liczba.
I tak jak oglądałem występy tych zawodników w dniu dzisiejszym i na wcześniejszych zawodach w Polsce i za granicą również, to możemy się spodziewać naprawdę wysokiego poziomu tych mistrzostw Polski, bardzo ciekawych koni, jest trochę nowych twarzy, ale już na naprawdę dobrych koniach, także myślę, że tutaj akurat te mistrzostwa przejdą w jakiś tam sposób do historii też.
Wstęp na Partynice na zawody jest bezpłatny. Najważniejsze konkursy jutro o trzynastej trzydzieści i w niedzielę o czternastej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od trzynastego do piętnastego września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz sześćdziesiąte siódme Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub A Q Thompson. Już od trzynastego do piętnastego września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.